No cześć! Bolec jestem.
Andrzej, ręce ci się pocą.
Myłem przed chwilą.
Dzień dobry, zastałem Jolkę?
Komary rypią. Przejdźmy do środka.
Byliśmy ostatnio z Orbanem w hali Mirowskiej, gdzie ja miałem aparat Zorkę pięć. Zrobiłem kilka zdjęć.
Alkoholu pani nie ma? Nie, nie, tylko woda kolońska.
Jakby ja się uczył, to i biskupem mógłby zostać.
Yes, of course. Natürlich, jawohl, absolument.
Ach, nieważne, napijmy się.
Wesele, wesele, po weselu smutek.
Ale jedna tam miała bimbały.
Myślę, że potrzebujesz odpoczynku.
To co? Zapraszam na górę. Szefa jeszcze nie ma, ale to nic nie szkodzi. Napijemy się trochę wódeczki, potem wpadną dupeczki, albo odwrotnie.
Chłop dwie godziny sam, to tak jakby już nie był sam.
Pytanie pierwsze. Zawsze sikasz przez zapięty rozporek?
Zawsze.
Dobra, dobra, nie poznaję kolegi. Cicha woda.
Nie chce mi się z tobą gadać.
Zjazd. Facet.
Od kiedy, kurwa, jesteśmy na ty?
Tańcuj, bracie, tańcuj. Wisi na cię łańcuch.
Napijecie się czegoś?
Wodę mineralną.
Ja wolę coś mocniejszego. Herbaty? Z dwóch torebek mam sobie.
Niech się pan z łaski swojej odchyli troszkę, bo ja nic nie widzę. To niech pan idzie do lekarza od oczu.
I, i nie wiadomo, co ze mną robili. Dupsko boli.
Tak to formalnie bardzo interesujące.
O, niebywałe! Spice Girls się rozpadły, uwierzycie? Ruda jadła za dużo czekoladek. Szkoda, bo fajna dupeczka.
Wiśnia jest wiśnia. Witaminy przede wszystkim ma. Wypijasz takie dwie i masz komplet.
Witamina jest podstawą człowieka.
Patrzymać!
Po to młodzi się pobierają, żeby jedną pierzyną się przykrywać.
Uspokój się, nie pij tyle. Ja właśnie piję po to, żeby się uspokoić. No tak, to pij. Jeszcze więcej. Boję się, że wtedy będę za spokojna.
Czterdziestka na karku, ukończone dwa fakultety, ukończone, a ja ganiam, zapierdalam ze z tą z jakąś świecą dymną.
Tak to formalnie bardzo interesujące.
Ma whiskas zamiast mózgu.
Świeże macie muchy? Z dzisiejszej pajęczynki. To dla mnie też. Talon proszę.
Nie wiem, jaki jest, ile ma przeciętny penis. Ile pan ma?
Jak pan?
Nie mierzył pan sobie?
Nie. A pan? Mierzył?
Też nie. Znaczy, mierzyłem, ale nie wiem, czy to nie za mały. Jak na przeciętny.
No, ja też mierzyłem.
No to ile?
Sześć.
Cztery... Piętnaście centymetrów. A ty tak szczerzysz zęby. Rozumiem, że grasz podniecenie, ale żeby zgrzytać zębami. Ale nie podniecenie, kurwa!
Nie pogniewasz się, że zdejmę rzeczy? Nie chcę sobie wygnieść.
Czym ona się tak zalewa?
Miednicy z bielizną ma piersiówkę, flaszkę.
Jakbyś musiał godzinami tyłek dupę pokazywać, to też byś się napił dla odwagi, złotko.
Ale walcz na dystans. Za swe niepowodzenia obwiniaj tylko siebie. Staraj się nie wstawać po upadku z pustymi rękami.